Redakcję arhn.eu wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
arhn.eu.
Seria The Guild to taki dziwny miszmasz gatunkowy. Z jednej strony niezbyt wymagający symulator średniowiecznego rzemieślnika, z drugiej elementy gier simsowych, budowanie dynastii i rywalizacja z innymi rodami. To dosyć niecodzienne połączenie o dziwo zadziałało i o ile ja sam w pierwszą część nie grałem, tak już dwójka zdobyła serce moje oraz niezbyt licznej, jednakże oddanej grupy fanów.
Certainly.
Fanów, którzy w roku 2014 z otwartymi ramionami przyjęli informację o tym, że studio Golem Labs produkuje trzecią część ich ukochanej serii. A może by tak było, gdyby nie fakt, że studio Golem Labs kompletnie nie sprawdziło się w roli dewelopera i zrobiło z The Guild 3 jesień średniowiecza. Zamiast jednak ukatrupić cały projekt, wydawca THQ Nordic zdecydował się zmienić zespół deweloperski i tak oto od roku 2018 tworzeniem nowej gildii zajęło się Purple Lamp Studios, austriacki zespół, który pomagał na przykład przy produkcji Sea of Thieves. Całkiem niedawno otrzymaliśmy informację o tym, że gra wychodzi z Early Access i może teraz poszczycić się dumnym numerem wersji 1.0.0. Czy dostaliśmy więc naprawiony i dopracowany produkt, który zaspokoi oczekiwania najwierniejszych fanów? No, moim zdaniem nie. Ale po kolei.
I am the master.
Yes, my hero?
Yes.
Swoją przygodę rozpoczynamy od wykreowania naszego pierwszego członka rodu, od którego to rozpocznie się nasza dynastia. Wybrać możemy religię, która swoją drogą nie ma praktycznie żadnego wpływu na przebieg rozgrywki, naszą początkową gałąź biznesu oraz przydzielić punkty zdolności. Zdolności, których to ilość zdecydowanie spadła w porównaniu do poprzedniej odsłony cyklu. Co, za mało zmian na minus? Proszę bardzo, zniknął także system perków przyznawanych co kilka poziomów, a na domiar złego sama gra tak średnio informuje nas o tym, na co poszczególne parametry mają wpływ. O ile rzeczy takie jak siła czy charyzma są raczej oczywiste, o tyle na przykład w ogóle nie widziałem sensu w pakowaniu jakichkolwiek punktów w percepcję. Niby jest tam jakiś opis, ale tak naprawdę nie wiadomo, o co chodzi. Po wykreowaniu naszego świeżo upieczonego kmiecia czas otworzyć nasz pierwszy biznes. W zależności od obranej przez nas na początku ścieżki otwieramy czy to warsztat rękodzielnika, czy to sad z owocami i zaczynamy klepać ciężko zarobione sztuki złota. Zatrudniamy pracowników oraz tragarzy, wybieramy produkty, które będą oni wytwarzać, bądź też po prostu zostawiamy wolną rękę sztucznej inteligencji, która radzi sobie z tym całkiem dobrze. Warto jedynie skontrolować trasy naszych przewoźników, albowiem zdarza im się zasuwać na drugi koniec mapy tylko dlatego, że można tam coś odrobinę lepiej kupić bądź sprzedać.
I to w zasadzie tyle. Można jeszcze niby wytyczać szlaki handlowe, ale nawet i bez tego moje biznesy szły dobrze. Grubo zawiedziony będzie ten, kto w The Guild 3 doszukiwał się będzie solidnej gry ekonomicznej. Nawet grając na hardzie nie miałem większych problemów z zarabianiem pieniędzy i szybką ekspansją swojego imperium.
1 o'clock in the morning and all is well.
Ogólnie to cała ta gra jest taka uproszczona, uwsteczniona w porównaniu do swojej poprzedniczki. I ja wiem, że teraz będę brzmieć jak taki o panie, kiedyś to było, ale no, o panie, kiedyś to było. Na przykład system relacji międzyludzkich jest teraz taki bezpłciowy, a najlepszą taktyką ubiegając się o urzędy państwowe jest mordowanie swoich kontrkandydatów. A propos mordowania, system prawa jest absolutnie skopany i zabijając kogoś w biały dzień, w środku miasta, nie poniosłem praktycznie żadnych konsekwencji. A gdy, oczywiście przypadkowo, ukatrupiłem członka innego rodu i zostałem oskarżony przez jednego z jego krewnych, to wystarczyło ożenić kosę i temu krewnemu, stawić się na proces i no witam, jest pan oczyszczony z zarzutów, bo oskarżyciel się nie pojawił. Co za przypadek. Jest tego więcej. Uproszczone nabywanie tytułów, które w zasadzie ogranicza się teraz do naciśnięcia jednego przycisku, drzewko profesji, które teraz przypisane jest do całej naszej dynastii, czy grafika, która wygląda jak The Guild 2 po lekkim liftingu, aniżeli gra, która debiutuje w 2022. Już nie wspominając o tym, że tytuł stricte PC-owy ma może ze 3 opcje graficzne do wyboru. Masz słabszy komputer i liczysz na to, że pozmieniasz sobie ustawienia graficzne? No to sorry, ale kup se lepszy. Słabo, naprawdę słabo. Okej, dobra, skoro te fale wymiocin mamy już za sobą, to spróbujmy to jakoś podsumować. The Guild 3 to tytuł, powiedzmy, że kompletny i można się nawet przy nim dobrze bawić. Jednakże jest to też tytuł, który moim zdaniem rozczarowuje. Idzie na skróty, czasem wali po oczach rozwiązaniami wprost z poprzedniej dekady oraz idealnie wpisuje się w definicję zwrotu zmarnowany potencjał, szczególnie porównując go do poprzedniej odsłony cyklu. Jeżeli o moją rekomendację chodzi, to cóż, jeżeli jeszcze nie graliście, to gorąco polecam poprzednią część. Nie zrozumcie mnie źle, to gra z 2006 roku i jeśli tak jak ja myślicie, że to w sumie nie tak dawno, to <clears throat> to było 16 lat temu. Ale nadal gra się w to znośnie, odpaliło się bez problemu na moim nowym sprzęcie i jest tam więcej rzeczy do porobienia. A trójka? Dodać do listy życzeń i może kupić na jakiejś srogiej przecenie. No, chyba że deweloperzy uratują ten tytuł wsparciem po premierze, ale po pierwsze to będzie musiało być naprawdę konkretne wsparcie, a po drugie to nasze ciężko zarobione pieniądze też mogą oni dostać grubo po premierze.
Someone has turned the citizens against you.
Your candidature was successful. Here I am.
I want to give you.